Dzień dobry, przed nami praktyka w stylu Vinyasa Flow. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Dodam tylko, że to nie jest pełna praktyka, to jest raczej sam, sam środek, <laughs> samo, sam flow, sam kwiatek tego, a dlatego nie zapominajcie o tym, żeby odpowiednio się rozgrzać. Wykonajcie sobie przed kilka skrętów, kocich krowich grzbietów, gięć bocznych, tak żeby, żeby ta praktyka była oprócz tego, że bardzo przyjemna, to przede wszystkim bezpieczna. A na zakończenie e, zafundujcie sobie takie e, przyjemne wyciszenie i upragniony relaks. No dobrze, to przejdźmy do flow. E, Flow zaczyna się i kończy w psie z głową w dole, więc czterech punktów. Zbudujcie pozycję, możecie sobie jeszcze chwilkę w niej pochodzić, dłońmi odepchnąć, przenieść ciężar ciała na nogi. Zrotujcie barki tak, żeby zamykać pachy, pępek przyciągnijcie w stronę kręgosłupa. Guzy kulszowe kierujcie w stronę pięt. Weźcie wdech i wydech. No to co? Uśmiech i lecimy. Wdech, prawa noga w górę, ale wcale nie za wysoko, żeby nam się nie otworzyło biodro. Aktywna, wypchnięta pięta, mocny pośladek, mocny tył nogi. Wydech, odstawiamy stopę do połowy dystansu między dłońmi a lewą stopą. Z wdechem podjeżdżamy dłońmi, wypływamy na opuszki, prawe biodro troszkę wycofane. Stopy mocno wbite w matę. Wydech, spływamy do skłonu, do prawej nogi, do piramidy nieco skróconej, tak jakbyśmy chcieli się przytulić do prawej nogi. Z wdechem wypływamy na prawą nogę do jaskółki. Łapiemy balans. Noga aktywna, pośladek aktywny, biodro lewe zamknięte, wdech, wydech, przenosimy lewą nogę do boku, odkładamy dłonie i z prawej stopy odstawiamy kolano na matę, stopę lewą też do podparcia, wdech w górę, wydech, spływamy do bramy na lewo. Jeszcze troszkę się tu przeciągnijcie, weźcie wdech, a wydech, z wdechem kolejnym podnieście się do wydłużenia. Wydech, dłonie odłóżcie na matę i prawe kolano zaprowadźcie po zewnętrznej stronie prawego nadgarstka, lewą nogę do tyłu, tak żeby wejść do półgołębia. Z wdechem mostek w górę, wydech. Z wdechem uginamy nogę, ściągamy piętę do pośladka, tutaj od dłoni się odpychamy. Poczujcie przyjemne uczucie w przodzie uda. Na wydechu rozplatamy nogę, siadamy na prawym pośladku i lewą nogę kierujemy w przód, tak żeby z wdechem podnieść się do klęku, a na wydechu prawą rękę zaprowadzić do podparcia, chwycić lewą dłonią lewego dużego palucha i przejść do szpagatu w klęku.
Mocno chcemy zadzierać nogę w górę, a nie tylko w przód. Wdech, wydech. Odkładamy stop, nogę, przepraszam, tak, żeby włożyć lewe kolano na prawe i przejść do Gomukhasany z wdechem. Jeszcze raz budujemy wydłużenie. Wydech, kierujemy się do naszego lewego uda, odkładamy dłonie, podnosimy pośladki i próbujemy wejść do balansu na rękach. Jak się uda, to się stópki oderwą. Jak się uda, to się nogi wyprostują. Akcentujemy balans, oddychamy. Splatamy nogi z powrotem do Gomukhasany, wracamy do pozycji, wdech, ręce w górę i już prawa ręka chwyta nogę z góry, czyli lewą, lewą rękę włóżcie pod lewą nogę, przejdźcie do kompasu. Prawy pośladek jest tym siedzącym, lewy uniesiony, noga prosta, boczek rozciągnięty, wdech, wydech, odkładamy nogę do malasany. Jak trzeba, to używamy zawsze rąk. Wdech, budujemy wydłużenie. Wydech. Dłonie na matę, niech prawa stopa zostanie z przodu, lewa do tyłu, jaszczurka. Nadgarstki niech będą ustawione w linii prawej pięty, noga z tyłu aktywna. Wdech. Wydech, stopę przesuwamy na środek, pięta z tyłu do podparcia i z wdechem wojownik odwrócony. Wydech, Parshvakonasana. Z kolejnym wdechem wchodzimy do półksiężyca, do pełnej pozycji. Jeszcze jeden wdech. Na wydechu zaczynamy uginać nogę, chwytamy stopę, chwytamy piętę i odciągamy piętę od pośladka. Wdech, wydech, rozplatamy się do wojownika drugiego. Bierzemy jeszcze jeden długi wdech, uśmiechamy się i wydech, odkładamy dłonie wokół prawej stopy, prawa do lewej deseczka. Wydech tylko do psa z głową w dole i przepłyniemy na drugą stronę to samo. Wdech, lewa noga w górę, znowu nie za wysoko, zaakcentujcie tył nogi. Wydech do połowy dystansu. Z wdechem podpływamy dłońmi, budujemy wydłużenie. Lewy pośladek troszkę w tył. Wydech pełen skłon, tyle ile ciało pozwoli. Z wdechem wchodzimy na lewą nogę do balansu, czyli jaskółeczka, prawe biodro troszkę w dół. Mhm. Prowadzimy już prawą nogę do boku, dłonie odkładamy do podparcia, trzymamy stopę w linii biodra i odstawiamy lewe kolano na matę, prawą stopę właściwie poza. Wdech do wydłużenia, wydech. Spływamy do gięcia bocznego, do bramy. Wdech. Podnosimy się do centrum. Wydech, dłonie na matę, lewe kolano po zewnętrznej lewej stronie nadgarstka. Stopa, noga nawet prawa do tyłu i akcentujemy pół gołębia.
Uginamy nogę z tyłu, rozciągając przód uda. Od dłoni z przodu odpychamy się, pozycja jest aktywna, wydłużająca pośladki nie siedzą. Puszczamy nogę, rozplatamy, prowadzimy nogę w przód, wstajemy do klęku, wdech, wydech, lewa idzie do podparcia, prawa chwyta palucha i zadzieramy nogę do szpagatu w klęku. Jeszcze jeden wdech, wydech, prawa noga na lewą, akcentujemy gomukhasane, wdech, do wydłużenia teraz orientujemy się do prawego uda, dłonie do podparcia, mhm. Udo na stawy, prostujemy nogi, jeżeli mamy ochotę. Cały czas oddychamy, mega ważne, wdech, wydech, splatamy nogi, odkładamy pośladeczki, wdech, ręce w górę, prawa ręka, o przepraszam, lewa chwyta prawą nogę, a prawa idzie pod prawą nogę i mamy kompas, prawy pośladek uniesiony, wdech, wydech, rozplatamy się do malasany. Pamiętajcie, że kiedy trzeba, zawsze używamy rąk. Lewa noga zostaje, bo robimy lewą stronę do jaszczurki. Wdech, wydech, już zaczynamy stopy przesuwać na środek, pięta z tyłu do podparcia i z wdechem do wojownika odwróconego. Wydech do parśwakonasany. I z kolejnym wdechem wchodzimy do półksiężyca. Starajcie się, by stopa, na której stoicie, nie skręcała. Biodro otwarte, klatka też. Wdech, uginamy nogę z góry, czapasana. Odciągamy piętę od pośladka, delikatne gięcie. Mula banda aktywna. Wdech, wydech, rozplatamy się do wojownika drugiego. I wiatrakiem na wydechu odkładamy dłonie na matę, lewa do prawej, deseczka na wydechu, pies z głową w dole. Weźcie wdech, na wydechu odłóżcie kolana na matę. Odpocznijcie w balasanie, jeżeli czujecie potrzebę, a potem cieszcie się flow, popłyńcie tak, jak Wam podpowiada ciało i miejcie z tego dużo, dużo, dużo radości, bo to przecież też joga daje. Powodzenia, dajcie znać, jak Wam się podobało.